The reason I breathe.
Siema ludziska, z tej strony Blaster Fox, a dziś kolejny odcinek z Subway Surfers. Wiem, dawno z tej gry odcinków nie było, ale powraca. I ogólnie jesteśmy dzisiaj w Vancouverze i zmienię sobie może postać najpierw. Weźmy Jamie'ego, spoko jest. I dodaje nam też punkty dodatkowe. I może weźmy sobie tą deskę, taki liść fajny. Że jesień, no to... Sorry za reklamę. Że jesień, no to ogólnie w jesiennym stylu gramy. Dobra, zaczynajmy. Okej. Dobra. I ogólnie musimy zbierać takie liście, żeby zdobywać nagrody i... No i co mogę więcej powiedzieć? O, właśnie tu jeden jest. O. I ogólnie wolałem ten stary system, mój jak był tygodniowe polowanie, weekly hunt, dlatego że no po prostu zbierało się tam kilka tych tokenów i zdobywało się jedną nagrodę. I jeden, tak było jeden tydzień, drugi tydzień, no i trzeci. A teraz to przez cały, przez cały, przez cały update zbiera się do stu i moim zdaniem, nie wiem, no moim zdaniem ja po, mi po prostu bardziej do gustu przypada to, to co było kiedyś, nie to co jest teraz. Ale każdy ma inne zdanie, może innym to się bardziej podoba. Ogólnie no. I... O, właśnie kolejny listek. Lecimy sobie jetpackiem. Okej, spoko. I ogólnie możecie spytać, czy woleliście jak nagrywam tak na pionowym ekranie, czy tak jak teraz, poziomo. Bo to jest, to jest nawet duża zmiana. Tylko powiem wam, że jak nagrywam tak jak teraz poziomo na full screenie, to generalnie to trochę słabsza jakość będzie. Właściwie teraz jest, nie?
A na tym pionowym ekranie jest lepsza, także możecie wybrać, co wolicie. O, skrzyneczka, pięknie. Lecimy sobie. Ogólnie naprawdę długo czasu nie nagrywałem tej gry i powiedziałem sobie, czemu nie powrócić, no. Mój kolega też do niej powrócił, to czemu i nie ja? A inna osoba jeszcze ciągle w nią grała, także szacun dla niej, bo to jest naprawdę spoko gra. I ogólnie ta druga osoba, która mi, która ciągle grała w Subway Surfers przez ten czas, to... O kurde, liść tam był. No cóż. To ona nie ma już kanału, znaczy ma konto, a nie kanał. Ale ta druga osoba, ten mój kolega, to... <clears throat> On ma... O no kurczę. Niestety zginąłem. On ma kanał na YouTubie i mogę podać do niego link w opisie, co pewnie zrobię. A, no i tak ogólnie to naprawdę bardzo dużo rzeczy tu się zmieniło i weźmy, załóżmy sobie w sklep. O, i tutaj mamy takie, mamy takie event coiny. Yy, I za nie możemy ogólnie kupić różne rzeczy w sklepie. O, tutaj dzisiaj odebrałem sobie za darmo sto pięćdziesiąt, bo było. I załóżmy, można sobie kupić taki token boost, który działa przez dwadzieścia cztery godziny, czyli przez dobę. I on wam podwaja wszystkie, wszystkie te tokeny, wszystkie te liście, które zbieracie. Więc to w sumie jest spoko opcja, możemy to kupić. Można jeszcze kupić? Dobra, nie... Dobra, to, to może potem. Chyba, chyba nie. Wiecie co? No i ogólnie jak teraz sobie to kupiliśmy, to może tego... Znowu reklama, sorry. Może to wypróbujemy. Zobaczymy, jak to działa, bo na razie mamy teraz czternaście tych liści, jak widzicie. Eee, jeśli, jeśli znajdziemy jeszcze jakiś, to powinno być nie piętnaście, tylko szesnaście. Także zobaczymy, czy to tak działa, czy jakoś inaczej. Nie wiem. Moim zdaniem to tak powinno działać. Nie wiem, jak wy sądzicie.
Ale moja opinia jest ta... Dobra, jetpacka nie zbieramy, bo gdzieś w pobliżu może być właśnie jakiś liść, także jak chcecie polować yy, na jakieś liście czy coś, to radzę nie zbierać jetpacków. Skoczki, skoczki ewentualnie jeszcze możecie zebrać, bo możecie się wycofać i z nich zejść, schylając się, o tak. Ale z jetpacka już zejść niestety nie możecie. Dlatego to jest plus skoczków. Okej, chodźmy dalej. Spoczko, dobra, zbieramy sobie to, to. Okej. Magnes. Magnes jest przydatny, bo zbiera wsz- wszystkie monety z okolicy, z okolicy. O nie. No i znowu mam taki przypadek, że był liść gdzieś na górze, ja tam nie mogłem wejść. Kurczę, no jetpack wziąłem, co tam, teraz już pewnie żadnego liścia w pobliżu nie będzie. Magnes jest przydatny dlatego, że no jak macie jakieś monety w pobliżu, to on je wszystkie zbiera. Szcz- szczególnie w takich sekcjach, gdzie właśnie z różnych stron są monety, tak jak właśnie tu. Yy, on jest naprawdę bardzo przydatny, bo on je wszystkie zbiera, nie tak jak, nie tak jak bez niego, że zbieracie tylko, tylko tej z jednej linii, nie, w której jesteście. Także to, to jest naprawdę pomoc. O, jest liść. No nie, no pominęliśmy, kurczę. Dobra, wiecie co, wyjdźmy teraz już. Co się właśnie stało? Dziwne. Nie wiem, zapauzuję chwilę. Okej, ewidentnie coś się zbagowało, że ten ekran się pojawiał, gdy my już byliśmy w menu. Ale no, coś o czym jeszcze wam nie powiedziałem, a zaraz się o tym dowiecie. Jeżeli to się załaduje. Dobra. No i ogólnie, o, jest to tryb, jest to tryb Play to Plant, w którym możecie zbierać, ogólnie musicie biec, ale punkty takie do tego challenge'u zdobywacie tylko jeżdżąc na desce. I co najlepsze w tym challenge'u całym, że jeśli, jeśli sadzicie te drzewa, to One, te drzewa, są sadzone w prawdziwym życiu, także to jest naprawdę mega. Także zagrajmy sobie. Ja aktualnie, aktualnie można używać w tym challenge'u tylko takie deski. Ja osobiście mam tą i tą, ale wolę tą, bo ona ma takie fajne ulepszenie. Znaczy ta, ta, ta ma takie same tutaj, ale trzeba je wykupić odrębnie, a ta ma od razu, więc to jest plus. I w sumie nawet bardziej mi się podoba, bo ta jest taka drewniana, taka jakaś taka słaba, a ta taka fajniejsza, taka i tak fajnie szeleści, tak. Także przechodzimy tutaj do Nowego Jorku, jak widzicie. Jesteśmy w Nowym Jorku i wszystko ogólnie jest czarno-białe, jak widzicie. Ale to się zmieni, gdy zaczniemy grać i, i gdy będziemy używać desek. Także no, użyjmy. I jak widzicie, tutaj wszystko przy nas jest bardziej kolorowe, zdecydowanie. No, przyznam szczerze, fajny ten tryb. Ja, i można tutaj wbijać sporo punktów. I jak już się je wbije, no to oczywiście zdobywać nagrody. No, mamy kolejnego liścia i co, jak to się zaliczyło? No chyba faktycznie mamy szesnaście. Dobra. Także co? Idziemy dalej. Ogólnie Nowy Jork taki cały czarno-biały nie jest za ładny jak, jak dla mnie. Ale jak już tutaj się naprawdę dużo tych punktów powbija, no to o wiele ładniej to wszystko wygląda, kolorowo. Tak jak normalny Nowy Jork. O! I wbiliśmy już tutaj troszeczkę. Widzę właśnie. Dobra, chodźmy dalej. Użyjmy jeszcze sobie tej deseczki. O, słabo to wyszło. Bo od razu skraszowaliśmy, no ale cóż. No, teraz to lepiej wyszło. Dobra. Mamy skrzyneczkę, także bardzo spoko. Okej. Przejdźmy się jeszcze tutaj trochę.
Okej. Dobra. Spoko. Okej. No, spoko. Kurczę. Okej, mamy gitary do Spike'a. Kolejna skrzynka. Trochę kasy. Nie za dużo, ale zawsze dobrze. Okej. Chodźmy, zagrajmy sobie jeszcze raz. O, i zawsze pożyteczne jest, jak weźmiemy sobie... O, właśnie! Jak weźmiemy sobie skoczek albo jetpack podczas tego... Teraz za bardzo mnie inter- nie interesują te tokeny, bo brakuje chyba nam już tylko dwóch. No i właśnie zawsze pożyteczne jest, jak weźmiecie sobie skoczek albo jetpack, bo to jakby zalicza ciągle, że macie tą deskę i ciągle daje wam punkty. A deska na jetpacku albo na skoczku nie działa, no bo, bo bez sensu w sumie, bo tam nie możecie się nic rozbić i wam się tylko marnowała, więc jest to całkiem spoko. Jak dla mnie, bo możecie sobie tylko dodatkowe punkty zarobić, także no. O, kluczyk w metrze, coś rzadkiego, ale zawsze fajnego. Właściwie, co ja mówię, ale zawsze fajnego. No, coś rzadkiego to... Coś rzadkiego, no to na pewno jest coś fajnego, no ale... Ale tak to dziwnie zabrzmiało, jakby to było... Jakby to było coś normalnego, a nie coś rzadkiego. Także to powiem, takim dziwnym, akcent, z dziwnym akcentem to powiedziałem, nie powinienem to w ten sposób powiedzieć. No i mamy Season Hunt Reward. O, jak widzicie, tam w, tam w lewym górnym rogu już nam się nie pokazuje, ile mamy zdobyć. No bo już skończyliśmy ten hunt. Sorry za lekkie lagi, ale tak po prostu jest. Jeszcze chwilę sobie zagramy w tym Nowym Jorku i... Dobra, tutaj się rozbiliśmy. Okej, wiecie co? Za bardzo już nie chce mi się za bardzo grać, także zabijmy się po prostu.
Okej, wyjdźmy teraz sobie tutaj. Wracamy do Vancouvera. Dobra. No i teraz sobie tutaj odbierzmy nasze nagrody. Wybaczcie, znowu jakaś reklama. Także no. Mamy tutaj jakieś nagrody. Może z Play to Plant? O, tak, faktycznie mamy tu coś. Jakie eventy tu mamy? A, no tak, z Jamie. Okej, tu z Daily. Z Daily mamy tylko to. Dobra, nie. Nie, nie od... A w sumie odbierzmy se. Okej, mamy to już. I teraz odbierzmy sobie tutaj nagrody. I mamy ostatnią tutaj, jak widzicie, pozycję. trzy tysiące pięćset event coinów. A, tych nie można zdoblapować. No cóż, zawsze dobrze. Także wiecie co ja bym zrobił teraz? Kupił sobie coś w sklepie. Mala niezbyt mi się podoba, a więc kupimy Alicję, bo to jest dla mnie bardzo spoko skinek. Jak mam już trzydzieści tysięcy, no to dobra, kupujemy ją. No i mamy. Spoko skinek bardzo. I gramy nią właśnie. No ale co? Myślę, że w tym odcinku to już by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Trzymajcie się, no i cześć!